Epafras to imię tego, który we wspólnocie, rodzącej się wspólnocie Kolosan, zastępował świętego Pawła. Był tym, który pierwszy przekazywał nauczanie Jezusa Chrystusa. Robił to dokładnie jak święty Paweł. To znaczy był napełniony Duchem Świętym, jak święty Paweł, który głosił z mocą. I dlatego ta wspólnota wzrastała. Bardzo ważne jest, żeby pasterze wspólnot mieli Bożego Ducha, żeby nie głosili siebie, żeby ich głoszenie z mocą pomagało wzrastać wspólnotom. To jest warunek konieczny do tego, żeby wspólnoty się rozwijały.